No witajcie widzowie. Niedawno nagrywałem ostatni odcinek, gdzie były te spinnery z 2025 roku, więc teraz no pora na kolejny zestaw z 2025 roku i też z Lego Ninjago, a dokładniej zestaw 71833 Super Burzowy odrzutowiec Lorda Rasa i Arina. Oczywiście też Lord Ras i Arin, tak jak w poprzednim zestawie. Swoją dawno tak samo wyglądają, no jedynie raz nie ma tych naramienników, ale no oczywiście figurki na koniec też przechodzimy. A teraz no pamiętajcie, łapkę w górę i suba. No i lecimy z filmem. Witajcie, wracam do Was. I właśnie, najpierw sobie przedstawiłem konstrukcję. Specjalnie dla Was zachowałem pudełko, żeby pokazać na filmie. Bo otworzyłem je tak 1 lutego. Najpierw pokażę Wam, bo ten odrzutowiec może się rozdzielać, jest takie mniejsze. Tutaj jest na przykład taki dron Lorda Rasa, taka w sumie kapsuła ratunkowa, ja to tak nazywam, ale tam siedzi Arin, też tam steruje. Tylko to wyjmę, bo nieźle siedzi. O, bardzo. Jest ta kapsuła, jeszcze te skrzydła. O, to znaczy nie skrzydła, tylko tutaj jest, o, takie otwierane. Tutaj akurat to nie jest aż takie ładne, ten jego dron, ale no, da się znieść. Jeszcze takie coś, no. Mimo że worek to jest wszystko złączone, pomijając już to, bo ten dron, no to moim zdaniem on jest brzydki, ale jak wolicie. Więc zaraz przejdziemy sobie do omówienia każdej części z osobna. W takim razie lecimy najpierw z tym dronem. No to w takim razie robimy tego drona. Ten dron, jeśli chodzi o ten dron, no to jest w sumie głowa raju z zestawu tego Smoka Raju, tylko że jedynie w czarnym kolorze i trochę inne ten nadruki, tutaj na dodatek takie coś w sumie, sam nie wiem, no to przypomina taki smoko, dron i takie skorpionowate. Sam nie wiem, co to jest, ale na tym może usiąść tutaj Lord Ras, nawet pokażę. Weźmiemy Lorda Rasa.
I on nam tutaj może usiąść. O. Ale no. Jak ocenić ten fragment, to moja ocena to chyba, nie chcę być za ostry, ale chyba 4 na 10 ten fragment. Dobra, no to przechodzimy sobie do reszty. Teraz pora na ten w sumie katapultę albo kapsułę ratunkową. Tutaj może sobie usiąść Arin. Tutaj naprawdę ładnie nawet wykonane. Tutaj silniki, tutaj też, żeby podłączyć się z tamtym większym. I najlepiej to wygląda chyba jak razem jest przyczepione z tym, ale bez tego drona, nie może jego też warto przyrobić, niestety. Tutaj jest, niestety było kilka naklejek. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, czego ja raczej nie lubię. I chyba wszyscy nie lubimy. Oczywiście no, naklejki robią fajnie, ale lepiej gdy one są już nadrukowane na element, a nie, że trzeba je samodzielnie przyklejać. O, no i ma jeszcze takie mini skrzydła, mini silniczek. Oczywiście tam do sterowania. To w sumie jest wszystko z tego. Jeszcze tam będzie tamta część. Tamta część, więc widzimy się. I ostatnia część, do tego może być tutaj ten Lord Ras. Z tyłu są takie właśnie takie ten. I właśnie to ja się zawiodłem, bo myślałem, że to będzie taki bardziej X-Wing, tylko że w stylu Lego Ninjago, ale nie. To jest tylko tak się wydawało, ale i tak bardzo ładne jest. Z tyłu dwa wielkie silniki, tutaj żeby mógł lecieć ta kapsuła. Moim zdaniem najlepiej się to prezentuje z tą kapsułą, ale jeszcze zanim włożę no to tutaj. Tutaj było wiele naklejek, na przykład tutaj, że awaryjne, że ostrzelanie, tutaj na przykład są dwa silniki. Też jeszcze jest wystrzeliwanie. O, macie jest tutaj ten do strzelania. Ups, wystrzeliłem. No, tak strzela. Te skrzydła na... No, w sumie jestem trochę zawiedziony, ale i tak fajny jest. Ja myślałem, że to będzie taki bardziej X-Wing. Ale jednak nie. A teraz sobie przejdziemy do tego, jak to będzie wyglądać, gdy sobie złożymy to razem. Dokładniej w sumie teraz. Proszę bardzo.
Wkładam tego. Proszę bardzo, jest. O, i tak wygląda moim zdaniem najlepiej. I w sumie tą kapsułę oceniam 9 na 10, bardzo ładna. Ta część już 8 na 10, a to razem, no to chyba 9 na 10. No, więc niezłe. Zestaw, no jedynie no, co mi się nie podoba w tym zestawie, no to ten dron, który jest. <laughs> Ale no pomijając ten dron, no to ten zestaw naprawdę jest ładny, przyjrzyjcie się, polecam wam go. 71833. Pokażę wam kolejny raz, proszę bardzo. Piękny. No więc przejdźmy sobie do figurek. I muszę pochwalić te figurki, bo one są naprawdę świetne. Jestem ciekaw, jak one w ogóle będą wyglądać w wersji serialowej, a szczególnie ten, jak będzie wyglądać w wersji serialowej. Bo z chęcią bym zobaczył w trzecim sezonie, bo oczywiście to jest do trzeciego sezonu. Zobaczymy 17 kwietnia. Niestety na zwiastunie nie było widać niestety jak wygląda. No nie wiadomo, może się niedługo się pojawi kolejny. Teraz przejdźmy do figurek. Wow, najpierw zacznijmy od tych złych, czyli Dragonian. Tutaj jest przepiękny mały smoczek, o. I na dodatek figurka, która <laughs> zawiera chyba najwięcej elementów Lego, jaką kiedykolwiek widziałem. Tutaj jest tyle elementów Lego, że głowa mała. Jest taka ładna, że nie wiem. Tutaj jest Dragonian. Ma taki... I na jego plecach jest taki ten sam smok, który jest tutaj, tylko że na jego plecach, że co ma niby pokazywać skrzydła jego. I wow, to jest naprawdę bardzo ładna figurka. Arin i to na dodatek z takim kryształem żółtym i z tak zwanym pryzmatycznym ostrzem. Nie wiadomo jeszcze do czego służy, ale się dowiemy w trzecim sezonie. A tutaj jest charakterystyczny młot Lorda Rasa i Lord Ras. Nie wiem, czy widzicie, ale w tym zestawie trafił mi się błąd. Ponieważ prawe oko Lorda Rasa jest niedorysowane. Nie wiem, czy to widzicie. Znaczy, niedodrukowane, tak to można nazwać. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale trafił mi się błąd w sumie.
Ciekawa figurka, muszę przyznać. <laughs> To jest ten sam Arin i Lord Rasem, to jest ci sami, co byli wcześniej w tamtym zestawie, który wam wcześniej pokazywałem, czyli z tymi dwoma spinnerami Smocza Spinjitzu. Więc dobra. A teraz w takim razie pokażę wam, jak to wygląda, gdy te wszystkie postacie siedzą sobie w tym odrzutowcu. Muszę wam przyznać, fajny zestaw, polecam. Tylko ich włożę. Arin, potem raz. I jak coś, no pamiętajcie, szykuję dla was też kolejny odcinek oczywiście, gdzie też pokażę zestaw, który już będzie otwarty, przyznaję, ale oczywiście też będzie. I to akurat tamten, który wam pokażę w kolejnym odcinku, dam wam taką małą zapowiedź, to będzie już z 2024, ale będzie bardzo ładny i przewielki, a potem, no i na pewno będzie ładny. Zobaczcie, tak się prezentuje, gdy wszystkie są w środku. Ten dragonian przepiękny, którego ja nadal podziwiam. I proszę bardzo. Więc w takim razie to koniec odcinka, tylko miałam jak zawsze przedstawić, że ten dragonian ma z jednej strony taką minkę, z drugiej. Ja tylko zdejmę tego smoka o taką. No i tyle w sumie. Jak na ten odcinek, widzimy się w kolejnym, który może być jutro albo pojutrze, jeszcze nie wiem, ale no coś sądzę, że jutro będzie. Do zobaczenia. Cześć!